Witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj znowu mamy filmik o Bravo Sport, bo duża dosyć niespodzianka, bo Bravo numer po numerze dodało nam super niespodziankę, czyli karty z limitowanej edycji i saszetkę. Mamy dzisiaj dodatek do numeru 23. Kolejna karta limitowana i saszeteczka za jedyne 3,50, więc super atrakcyjna cena. Nie spodziewałem się, że dadzą tak jeden numer po numerze, bo zazwyczaj to robili tak, że coś tam dołożyli i dopiero gdzieś tam 2-3 tygodnie, czy tam numer dalej, dopiero coś dawali znowu z Panini, ale widocznie dobrze im się to opłaca. Zauważyli pewnie jakąś dużą sprzedaż tych gazet, jak są dodawane karty Panini, bo widzę, że coraz częściej dodają te karty do swoich numerów. Tak więc mamy numer 23, a w nim tutaj czytamy ekstra 6 kart z kolekcji Champions League 2014-15, super karta limitowana i dwa plakaty XXL. Zobaczymy, więc tu mamy kartę limitowaną Alexis Sanchez z Arsenalu Londyn. Super. Cieszymy się, bo już mamy. Oczywiście w numerze 22 wyszły karty Łukasza Piszczka, także pewnie każdy z Was, podobnie jak ja, ma kilka tych kart. Oprócz tego mam Tottiego, Iniestę, Houdisa i limitkę Szczęsnego. Szczęsnego. Tak więc mamy już kilka tych kart limitowanych. Tutaj liczymy, że jeszcze coś w saszeteczce nam się fajnego trafi. Kartę limitowaną wkładamy do takiego holderka i kolejna karta w kolekcji. Zobaczymy zaraz jeszcze, co jest w tym numerze, tak pobieżnie. Lewy czytał sobie WWE, jakieś tam zapasy amerykańskie. Tutaj mamy o polskiej drużynie 5 rad przed meczem z Gruzją. Na pewno będą bardzo przydatne. O futbol kobiecy. No i plakaty. Milik, teraz Milik się zrobił wielką gwiazdą. No już powoli wkraczamy w sporty zimowe, bo już powolutku przychodzi zima. Wielki gigaplakat Lewandowskiego, a z drugiej strony ktoś tam z FC Barcelony, nie chce mi się patrzeć, bo nie jestem jakimś tam fanem wielkim Barcelony.
Tak więc tak. Aha, i tutaj jeszcze reklama tego numeru z Lewandowskim, gdzie jest saszetka też Bundesligi. Jednak cena trochę spora, bo 14 zł. Do tego jedna saszetka i tam cały numer o jednym piłkarzu. To nie dla mnie. Ja nie łapię się na takie promocje. No, także pobieżnie przejrzeliśmy ten numer, a teraz jeszcze zobaczymy, co nam się uda trafić w tej saszeteczce. Liczymy oczywiście na jakąś super kartę, bo te saszetki tutaj nie są w jakimś sposób gorsze niż normalne, także mamy szansę na praktycznie każdą kartę z kolekcji. Mamy tutaj Franck Ribéry z Bayernu, Oscar Chamberlain, Patrick Evra z Juve, Fabian Schär chyba mam już, Defensive Rock, Tim Mate, Marcelo z Realu. Drużyny fajne, ale nic super fajnego nam się nie trafiło, bo tu mamy jeszcze herb Galatasaray Istanbul. Tak więc wszystkim polecam zakup nowego numeru 23 Bravo Sport, gdzie będziemy mogli cieszyć się saszeteczką z kartami, kartą limitowaną Alexi Sancheza. Na dzisiaj to wszystko. Będę dalej otwierał jeszcze te numery, jak mi się uda gdzieś się spotkać w kiosku, bo widzę, że się rzucili ludzie i zbyt dużo ich nie ma. Mnie się udało kupić dwa, zaraz otworzę ten drugi, ale to już będzie w kolejnym filmiku. Na teraz to wszystko. Dzięki, cześć.